Cześć. Na moim kanale jest już jeden film o grze Ravenfeast. Jest to recenzja nagrana jakieś dwa lata temu. Z kilku jednak powodów doszedłem do wniosku, że ten film, który właśnie oglądacie, jest potrzebny. Po pierwsze, tamta recenzja była moim pierwszym podejściem do recenzji gry bitewnej. Dziś zrobiłbym kilka rzeczy inaczej, ale to akurat nie jest nic, co przesądziło o mojej decyzji. Ważniejsze jest to, że od tamtej pory zagrałem w Ravenfeasta wiele razy i zwyczajnie poznałem lepiej tę grę, co sprawia, że mogę o niej więcej i rzetelniej powiedzieć. Najważniejsze jednak jest to, że ten film jest pierwszym wprowadzającym i otwierającym cykl materiałów dotyczących tego, jak grać w ten system. Jak stworzyć sobie własny oddział, jakie są zasady rozgrywki, skąd wziąć figurki, w jaki sposób je malować i tak dalej, i tak dalej. Moim zamiarem jest stworzyć poradnik kompletny od A do Z, lecz to wymaga moim zdaniem odpowiedniego wprowadzenia i prezentacji gry. Prezentacji innej niż tamta recenzja sprzed dwóch lat. Jeżeli więc mm, znacie nawet tamten mój film, to i tak na ten serdecznie Was zapraszam. Ravenfeast to gra typu skirmish. Co to jednak oznacza? Wszak nie każdy oglądający może mieć doświadczenie z grami bitewnymi, a nawet liczę trochę, że właśnie takie osoby, początkujące lub chcące zacząć grać w bitewniaki, dopiero będą targetem tego materiału. W uproszczeniu. Gry bitewne no, dzielimy na wiele grup, biorąc pod uwagę różne zmienne, ale jednym z najpopularniejszych podziałów jest ten ze względu na wielkość rozgrywki, czyli ilość figurek na stole. I wtedy gry możemy podzielić na trzy typy: Skirmish, Large Skirmish oraz Mass Battle. Skirmisze to są gry, w których kierujemy kilkoma, kilkunastoma figurkami, z których każda reprezentuje najczęściej jednego konkretnego wojownika. Large Skirmish jest wtedy, kiedy nasze figurki formalnie albo w rzeczywistości skupione są w jakieś oddziały. Poruszają się w tej formie i też mogą reprezentować wojowników jeden do jednego, ale mogą też umownie oznaczać, że na przykład jedna figurka w oddziale to jest dziesięciu wojowników na polu bitwy. Figurek tych mamy też zazwyczaj więcej, już nie kilkanaście, a na przykład kilkadziesiąt. I grą typu Large Skirmish jest bardzo popularna w Polsce Saga, czy mniej popularny w Polsce, ale też fajny Lion Rampant. Mass Battle zaś to gra, w której dowodzimy dużymi oddziałami, całymi armiami, które operują najczęściej na zbiorczych podstawkach. Nie przesuwamy więc pojedynczych ludzików, tylko całe formacje. I gry takie to na przykład Hail Caesar czy Basic Impetus.
Przy czym gier reprezentujących ten podział są dzikie tysiące, a ja naprawdę wymieniłem jedynie przykładowe. I to tak w dużym skrócie. Zatem w Ravenfeastie kierujemy maks kilkunastoma wojownikami. Wojownikami z epoki wikingów, gdyż jak mówi podtytuł tej gry, są to zasady do epoki wikingów. Viking Age Rules. Nie oznacza to jednak, że tylko wikingowie są w tej grze dostępni, ale do tego jeszcze dojdę. Wydawcą gry jest Little Wars T V, czyli ludzie skupieni wokół kanału YouTube'owego o tej samej nazwie i klubu gier bitewnych, który założyli i prowadzą od wielu, wielu lat. Na ich kanale znajdziecie kilka materiałów o samej grze, między innymi przykładową rozgrywkę, poradnik malowania figurek, tutorial stworzenia prostych terenów i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w języku angielskim. W opisie pod filmem będzie link zarówno do kanału, jak i do strony, skąd możecie pobrać darmowy podręcznik do Ravenfeasta w P D F-ie. Podręcznik, jak powiedziałem, w P D F-ie jest darmowy, ale można też kupić wersję drukowaną, taką jak tam widzicie, stoi na szafce, lub wydrukować sobie samemu. I według mnie taka oprawa jest praktyczniejsza na stole i dlatego z niej będę korzystał, prezentując Wam grę. Pierwszym rozdziałem jest wprowadzenie, zarówno do podstaw wargamingu, jak i do realiów historycznych. Przeczytamy tutaj także o figurkach, o malowaniu, o terenach, dowiemy się, czego potrzeba nam do pierwszej rozgrywki i tutaj znajdziemy też sugestie figurek, jakich wikingów i ilu będziemy potrzebowali na start. Jednego jarla, od dwóch do czterech huskarlów, czyli ciężko zbrojnych przybocznych, od sześciu do dziesięciu bondi albo hirtmenów, którzy stanowią trzon armii, dwóch, trzech albo czterech łuczników i jednego berserkera, czyli od dwunastu do dwudziestu modeli. Oczywiście to jest tylko sugestia. Ja osobiście na pierwszą rozgrywkę, na grę wprowadzającą polecam nawet jeszcze mniej, bo około ośmiu do dziesięciu. Taką właśnie liczbę przewidziałem w scenariuszu, który zamierzam dołączyć do mojego słowiańskiego dodatku Bursztyn i Krew, Amber and Blood. Pozwala on rozegrać jedno starcie w jakieś trzydzieści minut, co jest idealne na pokazy, konwenty, prezentacje, czy właśnie pierwszą grę wprowadzającą. Ten scenariusz i dodatek oczywiście też są w planach publikacji na stronie Ravenfeasta oraz w języku polskim. Pierwszy rozdział kończy się informacjami historycznymi, łącznie z opisem, czym jest shield wall, czyli ściana tarcz. I jest to o tyle istotne, że faktycznie ściana tarcz to była podstawowa formacja w tamtym okresie, a jednocześnie jest to jedyna formacja dostępna do wykorzystania w grze.
Na ósmej stronie podręcznika zaczynają się zasady. Gra podzielona jest na fazy. Jest ich sześć i są to inicjatywa, dochodzenie do siebie, ruch, strzelanie, walka wręcz oraz zakończenie tury. Wszystkie je dokładnie i opiszę i wyjaśnię w kolejnym filmie, który będzie tłumaczył stricte, jak grać w Ravenfeasta. Tutaj tylko powiem, że w poszczególnych fazach działa się symultanicznie. To znaczy, gdy gracz A atakuje gracza B, to nawet jeżeli zada mu jakieś rany, to gracz B ma jeszcze okazję zaatakować gracza A i dopiero w ostatniej fazie obydwaj gracze zdejmują figurki, jeżeli zostały one oznaczone toke-, tokenami obrażeń, które nazywają się tutaj znacznikami krwi. Podczas fazy inicjatywy sprawdzamy, kto działa pierwszy. W fazie dochodzenia do siebie sprawdzamy, czy nasze figurki nie mają tokenów tchórzostwa za nieudany test morale i sprawdzamy, czy nie uciekną z pola walki. Następnie poruszamy się w zależności od terenu z różną prędkością, a jeżeli dotkniemy w fazie ruchu podstawką figurki przeciwnika, to stają się one związane walką i kończą ruch, czekając na fazę walki wręcz. W fazie ruchu możemy też utworzyć wspomnianą wcześniej ścianę tarcz, która zwiększa zbroję jednostek, ale znacznie utrudnia poruszanie i manewry. W strzelaniu wymieniamy się atakami dystansowymi, nie tylko strzelaniem, ale i rzucaniem, miotaniem, et cetera. Potem jest właśnie faza walki wręcz, jeżeli mamy jakieś modele związane nią i tutaj też jest kilka zasad dodatkowych, na przykład atak od tyłu, walka z wieloma przeciwnikami, czy atakowanie wroga za przeszkodą. I wreszcie w fazie końcowej testujemy morale, jeżeli trzeba, zdejmujemy ranionych wojowników i tym podobne. Zasad nie ma wiele, ale jest kilka, co daje możliwość bardzo lightowego pobawienia się w namiastkę taktyki, wykorzystania terenu albo innych możliwości. Jest tego na tyle mało, że można je zapamiętać po dwóch grach, a do tego są całkiem sensownie wyjaśnione w opisie faz, w których można z nich skorzystać. To znaczy nie musimy skakać po podręczniku. Jak mamy strzelanie, to otwieramy na strzelaniu i wszystko, co dotyczy tej fazy, zostało tam opisane. W Ravenfeastie mamy siedem podstawowych jednostek. Jarla, Huskarlów, Berserkerów, Hirdmenów, Bondi łuczników, Bondi oraz Trali.
Opisani są oni przez pięć statystyk: ruch, strzelanie, walka, zbroja i morale. W tabeli jednostek mamy jeszcze kolumnę z ceną jednostki w punktach oraz cechami specjalnymi. W tej grze bowiem swój oddział budujemy za punkty. Za te punkty, których standardowo jest około pięćset, możemy też dokupić jednostkom dodatkowe zdolności. W podręczniku są tylko cztery, ale dodatki, zarówno oficjalne, jak i autorskie, rozwijają tę listę o kolejne i to naprawdę bardzo fajne. W ogóle Ravenfeast jest trochę jak gra O S R. To są proste, podstawowe zasady, które umożliwiają dodawanie do nich innych zasad domowych i dodatkowych elementów w miarę własnych potrzeb i wyobrażeń. Jeżeli utrzyma się umiar i nie przesadzi się, to Ravenfeast może być naprawdę fajną bazą do stworzenia wczesnoimperialnych Rzymian, czy do wykreowania listy jeźdźców Rohanu nawet. Zresztą ilość materiałów dodatkowych to potwierdza. Na przykład opublikowany w magazynie Wargames Soldiers and Strategy artykuł o Normanach i Walijczykach rozwija listę zdolności o kusze, długie walijskie łuki i specjalny rodzaj ataku z końskiego grzbietu. Skrócona wersja tego dodatku jest też w darmowym P D F-ie na stronie gry. Dodatki, a w szczególności listy armii, jest dość łatwo stworzyć, bo w podręczniku dodano tabelę kosztu poszczególnych statystyk, co sprawia, że w chwilkę możemy wykreować nową jednostkę. W podręczniku mamy tylko armię wikingów i Saksonów. We wspomnianym dodatku jeszcze Normanów i Walijczyków, ale w dziale z plikami na anglojęzycznym facebookowym fanpage'u gry są jeszcze Piktowie, Szkoci, Irlandczycy, Maurowie, wcześni Sasi, ale też dodatkowe tereny i zasady do nich, dodatkowe zdolności pozwalające dodać do oddziału chorążego, róg sygnałowy i tak dalej, i tak dalej. Słowem mamy rdzeń, grę podstawową i dużo rozwinięć, wśród których jest nawet oficjalny dodatek Myth and Magic, wprowadzający czary, mityczne stwory, legendarne bronie i tak dalej. A z nieoficjalnych mamy też dodatek oparty na fińskiej mitologii, z jednostkami, kapłanami, takimi szamanami, szamanami, druidami, coś w tym stylu. Słowem, wszystko, czego dusza zapragnie, a mam nadzieję, że niedługo i moi Słowianie do tego dołączą. Zasady opcjonalne z podręcznika dają nam możliwość skorzystania z kart runicznych oraz z monet, geldów. I tak jak monety nam się nie sprawdziły, bo zdolność zespawnowania nagle pośrodku bitwy dodatkowego berserkera jest dość No dziwna i trochę O P, to tak już karty run są w mojej opinii nie tylko super, ale stają się wręcz nieodzowną częścią gry. Są one niczym rozkazy, które można wydać swoim jednostkom, co czasem pozwala przechylić szalę zwycięstwa. I po pierwszych dwóch, trzech zwykłych grach naprawdę polecam zagrać z kartami run. Ja zawsze na początku gry rozdaję po trzy na stronę i można je aktywować w dowolnej chwili, ale możemy też urozmaicić te zasady, na przykład dodając konieczność testu na morale wodza przed aktywacją danej karty. Ta gra najlepiej sprawdza się podczas rozgrywania scenariuszy. Zwykła bitwa na wyniszczenie potrafi szybko utknąć bowiem w martwym punkcie, a właściwie żywym punkcie, gdy dwa shield walle, dwie ściany tarcz zewrą się i potem przez wiele rund trudno jest kogoś z tego szyku przeciwnika wyłuskać. Oczywiście można taką formację zabiec lub próbować zburzyć przez zabicie kilku wojowników w niej stojących, ale jest to po prostu starcie dwóch Goliatów. Aż prosi się wręcz, by uwzględnić w mechanice jakąś formację świńskiego ryja. Historyczną formację stworzoną właśnie do rozbijania zwartego szeregu wrogów. Myślę nad takową, ale jeszcze jej nie mam. Zatem scenariusze. W książce są trzy. Na stronie gry jeszcze cztery, a w magazynach Wargame Soldiers and Strategy numer sto osiemnaście i sto dwadzieścia cztery jeszcze po jednym. Magazyn ten można nabyć na stronie Caravanserai Publishing w formie drukowanej lub elektronicznej. Swoją drogą, gdyby ktoś chciał mieć fizyczną kopię samej gry, to właśnie tam też można ją kupić. Tam i na sklepie firmy Vitrix też bywa. Ja będę chciał, aby polska wersja też była gdzieś do kupienia w druku profesjonalnym, jak już projekt dojdzie do finału. Ostatnią częścią podręcznika są porady modelarskie, jak malować figurki oraz jak budować elementy terenu, konkretnie wikińskie chaty. Nieco o terenach ogólnie oraz o papierowych figurkach. I choć to wszystko, co oferuje podręcznik do gry, to muszę jeszcze powiedzieć dwa słowa o stronie gry, a konkretnie o dziale Downloads. w w w kropka ravenfeast kropka com to miejsce, gdzie każdy powinien zajrzeć. Znajduje się tu bowiem rozszerzone wprowadzenie do tego, co to jest wargaming, więcej porad odnośnie terenów i tak dalej, i tak dalej, no i pliki do pobrania. Podręcznik w P D F-ie, zarówno w wersji kolorowej, jak i czarno-białej. Skrót zasad, karty run i tokeny, markery, na przykład ran czy tchórzostwa. Dodatek mitologiczny, papierowe figurki wikingów. O tym nie wspominałem, ale będę mówił w odcinku dotyczącym tworzenia swojej pierwszej bandy do gry.
Dodatek o tym, jak przeprowadzić wielkie bitwy, inspirowany wydarzeniami z tysiąc sześćdziesiątego szóstego roku i najazdu Normanów. Listę Normanów i Walijczyków oraz grę w innych wersjach językowych, na razie tylko francuskiej i chińskiej. I tak jak mówi się słusznie, że Ravenfeast jest prostą grą dla niewtajemniczonych, to muszę zauważyć, że ta gra się cały czas rozwija. Co prawda w większości przez community, ale nie tylko i przede wszystkim cały czas. Na facebookowym anglojęzycznym fanpage'u jest prawie półtora tysiąca obserwujących, a nowe osoby dochodzą naprawdę codziennie. Zaś w dziale Download z tej grupy znajdziecie, jak już mówiłem, dużo autorskich dodatków do gry. Ja przetestowałem Ravenfeasta, mam pewne obiekcje do niego, na przykład ten shield wall, który bywa niezniszczalny, te monety, które wydają się być bardzo O P, ale poza takimi szczegółami, które jak się wychwyci i usunie, to jest to doskonale skrojone dzieło do tego, do czego ma służyć. Jego uniwersalność sprawia, że może też być wykorzystywane do nieco bardziej rozbudowanej zabawy. Tylko nieco, ale nadal. No i Ravenfeast wydaje się być osamotniony trochę na arenie małych, typowych gier skirmish w mrocznych wiekach. Zwykło się mówić, że Raven to taka gra na początek, a potem jak chcesz więcej zasad, większej złożoności, to można przejść do sagi. No i tak, oczywiście można, ale saga to jest large skirmish. A jakby ktoś chciał dokładnie czegoś takiego, grę tej wielkości na dwanaście, piętnaście, dwadzieścia figurek w epoce wikingów, tylko gry bardziej złożonej, no to ja wiem o jednej, nowej, która pojawiła się dopiero co, Brethren. Nawet jej jeszcze nie przejrzałem. I to tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie do gry. Materiał ten, wydaje mi się, dobrze opisał podstawy i założenia Ravenfeasta. Każdy może teraz rozeznać się, o co w nim chodzi, jakiego to jest rodzaju gra i czy będzie dla niego. Kolejny film z serii będzie przybliżał dokładniej samą mechanikę i potem inne elementy gry, aby zanim jeszcze skończymy tłumaczenie i skład gry, osoby mające przed oczami jedynie polską wersję skrótu zasad mogły już rozegrać swoje pierwsze scenariusze w grze Ravenfeast. A polski skrót zasad jest już do pobrania na polskim fanpage'u gry. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Będę wdzięczny za wszelkie formy wsparcia kanału. Pamiętajcie, że te wyświechtane do bólu lajki, suby i komentarze są dla twórców w zasadzie jedyną szansą na zaistnienie i przebicie się w YouTube sferze. W opisie znajdziecie też linki do mojego profilu na serwisie Patronite oraz buy me a coffee kropka com. Jeżeli macie taką wolę oraz możliwość, to, to już wiecie sami.
Śledźcie mój kanał, udostępnijcie ten film, jeżeli macie znajomych lub jakieś grupy, w których ktoś mógłby być zainteresowany grami bitewnymi dla początkujących. Jak już wiecie, na Facebooku wystartowała grupa hashtag Ravenfeast kropka P L, bo chciałbym, aby urosło wokół gry jakieś niewielkie choćby community i aby było jakieś miejsce, gdzie każdy wchodzący w wargaming, chcący spróbować Ravenfeasta, mógłby przyjść i dowiedzieć się, dopytać, otrzymać pomoc. Odpaliłem więc ten hashtag Ravenfeast kropka P L, aby jakoś to wszystko na różnych platformach spiąć razem. I to tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się, jak zawsze, samych udanych bitew Wam życzę i do zobaczenia na kanale.